Oczywiście jestem spóźniona do pracy, ale chwileczkę uziemienia. I witam się z Wami w środę. Ale mam szopę na głowie. E, jestem spóźniona. Wyszłam czterdzieści siedem zamiast czterdzieści pięć max, więc muszę pędzić do pracy. Mam dzisiaj na sobie ten trenczyk z Shein. Jak wam to pokazać? O, może tak. Przodem. Czekajcie, wydłużę kijek. Fajnie to wygląda. Wyprasowałam go rano. A pod spodem mam ten długi sweterek, też z Shein. Ten, który wygląda inaczej niż na zdjęciach. Ale to nic. Ważne, żeby było ciepło, bo ranki są już takie rześkie. Dzisiaj środa. Ja dzisiaj pracuję w terenie, ale nie cały dzień, jakieś takie dwie godzinki, o dziewiątej wyjeżdżam z placówki. Potem wracam i cisnę z tematami, żeby koniec miesiąca nadgonić i koniec kwartału, bo już dzisiaj przyjdą, przyjdzie dzisiaj wykaz akt, które muszę przygotować do tej kontroli. Także speed musi być w pracusi. Będzie intensywnie do końca tygodnia. Ale pocieszam się faktem, że już dzisiaj środa. Środa to taki piątek, mały piątek. Środa zginie tydzień. Nie, środa minie, tydzień zginie, tak? Tak się mówi. Cieszę się, pocieszam, bo już w piątek przyjedzie moja mamusia. W sobotę robimy grilla. E, przyjadą też teściowie, więc będzie fajnie rodzinnie. Cieszę się bardzo. E, to przeziębienie, które mnie łapało, dzisiaj ucho nie boli, gardło nie, ale mam katar. E, więc myślę, że będę żyć. Po prostu przyniosło się na katar. E, musiałam też zdjąć rzęsy, bo już w nich chodziłam ponad tydzień. Nie wiem, czy to była wina rzęs, ale nachodziła mi mgła na prawe oko wczoraj cały dzień. Myślałam, że to od mm, zatkanych zatok. I tak mi się wydaje, bo mi tutaj się ropa zbierała wczoraj cały dzień w kąciku. Ale zdjęłam te rzęsy dzisiaj, oczyściłam swoje naturalne, żeby tam nic się nie, nie zadziało.
I tak. Przybywa Was. E, po ostatnim filmiku w ciągu dwóch dni przybyło Was aż trzynaście, więc to jest bardzo dużo dla mnie. Dostaję takie miłe, długie komentarze. To jest niesamowite. Dziękuję Wam wszystkim. Także... Ale właśnie jednej z Was wczoraj pisałam, że zauważyłam, wczoraj weszłam na te YouTube Studio i zauważyłam, że sześćdziesiąt procent z Was ogląda, ale nie subskrybuje. Szkoda, bo sześćdziesiąt procent to dużo. No, także jakbyście mieli ochotę, to zapraszam Was do tych subskrypcji, bo, bo to napędza. Yy, daje taką wiarę i poczucie, że, że spoko, że to, co nagrywam, te moje wypociny i moje szare życie, kogoś to interesuje. Takie pitu-pitu o wszystkim i o niczym. Tak naprawdę. Idę sobie teraz tutaj e, taką aleją dębową.
I wiecie, że dostałam wczoraj żołędziem w głowę.
No, spadł z drzewa. No i akurat tak niefortunnie wyszło, że stałam w spod <laughs> i zarobiłam gonga. Tu jest właśnie teraz bardzo dużo żołędzi. Jesień. Ja mam tylko nadzieję, że ta jesień będzie... Nienawidzę chlapy. Nienawidzę błota, nienawidzę deszczu. Zimna i deszczu. Dla mnie mróz w zimę jest okej. Ale mróz jesienią i chlapa do tego i deszcz. Mm. Nienawidzę. Uwielbiam taką złotą polską jesień i tak samo zimę. Uwielbiam białą, mroźną zimę. No ale co będzie, to czas pokaże. Chciałam wam powiedzieć, że wczoraj wieczorem byłam z koleżanką w kinie na Zielonej Granicy. Bardzo mocny film. Bardzo kontrowersyjny. Warto obejrzeć. Warto, żeby wyrobić sobie swoją opinię. Ja tak naprawdę nie wiedziałam, na co jadę. Nie oglądałam żadnych zwiastunów. Nie czytałam, o czym będzie to film. Zerknęłam tylko dosłownie na dwie sekundy i zobaczyłam Maję Ostaszewską, więc no jak Maja gra, to jadę.
Film jest długi, trwa dwie i pół godziny. Łącznie w kinie byłyśmy prawie trzy, no bo wiadomo, jeszcze reklamy. Z dojazdem. No takie... Czekajcie. No cztery godziny. Cztery godziny byłam poza domem. Jak wróciłam, to synek już spał. W kinie oczywiście pisał do mnie: mamusiu, kiedy wrócisz? No więc musiałam mu odpisać, że jak wrócę, to oczywiście go przytulę. I wiecie, co dzisiaj rano mnie sprawdził? Obudził się i mówi: mamusiu, byłaś u mnie? No oczywiście, że byłam. Wiadomo, że byłam. Jakby mogło nie być. Zawsze wieczorem się przytulamy, więc no nie ma opcji, żeby nie być. <laughs> Ale wracając do filmu. E, skończył się tak sobie. E, film jest... E, no kurczę, mocny. Mocny film. E, kilka razy się popłakałam, kilka razy zatykałam oczy. E, miałyśmy przez chwilę z koleżanką coś takiego, czy wychodzimy. No daje do myślenia. Daje, więc polecam. Polecam serdecznie, bo warto wyrobić swoją opinię na pewne tematy. A ten film może Wam w tym pomóc. Ojejku. Dobra, muszę przyspieszyć. No i tak od poniedziałku oczywiście codziennie coś. I tak naprawdę wraca się do domu koło dwudziestej. Dzisiaj będzie podobnie. Po pracy jadę na paznokcie. Wrócę gdzieś przed szesnastą. Zrobię obiad. Chwilę się zakręcę. I chciałabym pojechać na fitness na osiemnastą. Bo dobrze się czuję po tych ćwiczeniach w poniedziałek. Ale prawda jest taka, że trochę tam oszukiwałam. Po prostu nie dawałam rady zrobić takiego pełnego pakietu. I powiem Wam, że trzy czwarte dziewczyn nie dawało rady. Więc to jest dla mnie pocieszające, że nie jestem ja tylko jakąś taką niezdarą. Tylko te dziewczyny też po prostu robiły takie długie przerwy. Albo ćwiczyły coś innego. Bo po prostu ten zestaw był hard rockowy. I w zasadzie no nie mam zakwasów. Po ostatnim razie miałam zakwasy całego ciała. A tutaj dzisiaj tylko trochę pupa mnie bolała, więc no ewidentnie się nie przykładałam. Taka jest prawda. Dzisiaj z hantlami znowu, więc chciałabym pojechać.
No, wrócę, będzie dziewiętnasta. Kąpiel. I tak codziennie. Jutro będę miała problem, bo oczywiście ten synek miał wczoraj mieć urodziny, a okazało się, że te urodziny są w czwartek. A w czwartek synek ma gimnastykę. Więc no tak, nie wiem teraz co zrobić, bo urodziny są na siedemnastą, gimnastyka siedemnasta trzydzieści. I oczywiście chciałby być tu i tu, ale tak się nie da. I trzeba to ustalić po pracy. Co i jak. Dobra, bo już tu gadam długo. Kończę. Zbliżam się do pracy. Miłej środy Wam życzę. Trzymajcie się. No i witam się z Wami w środę o czternastej. Ja w międzyczasie musiałam wyskoczyć z pracy i zrobić akcję odebranie drzwi, bo zadzwonił pan kurier yy, i mówi: dzień dobry, drzwi pani wiozę. I ja mówię, a za ile pan będzie? Za pięć minut. dziesiąta piętnaście była, a ja tak, nieprzygotowana, kasa na koncie, jestem w pracy, mąż w pracy, ktoś te drzwi musi odebrać, sprawdzić, czy z nimi wszystko w porządku. Więc udało mi się wyjść z pracy, wyskoczyć, podjechałam z koleżanką pod dom, zabrałam auto, pojechałam do bankomatu i potem właśnie do domku. Pan już na mnie czekał. Bardzo mu podziękowałam za to, że był taki cierpliwy. No ale na szczęście drzwi są piękne, e, przyszły całe i zdrowe.
I na szczęście mąż zwolnił się z pracy i podjeździe.
No i musiałam je zostawić na podjeździe. Pojechał pracować z domu zdalnie, więc mógł te drzwi zabezpieczyć i je schować. No bo będziemy je ogarniać dopiero w weekend albo po weekendzie, jak już moja mamusia pojedzie. Także no zobaczymy, jak będą wyglądały. Są prześliczne. Nie są takie, jak chciałam, bo ja chciałam takie dwuskrzydłowe, ale no ze względu na przenikalność ciepła musieliśmy, musieliśmy. Musieliśmy i nie, ale chcieliśmy, żeby były jednak cieplejsze, tak, niż, niż takie dwuskrzydłowe, bo dwuskrzydłowe z tym prześwietlem jednak dają niższy ten czynnik, współczynnik przenikalności, bo to się tak nazywa. No, dobra. To ja teraz lecę na pazurki. No dojechałam, ale tak sobie właśnie myślę, ile ja mam zaległych rzeczy do zrobienia. Osiem.
Chciałam dzisiaj iść na ten fitness na osiemnastą i chyba sobie daruję, bo szkoda mi pogody. Wolę z dzieckiem iść sobie pochodzić albo iść na rower, bo to mogą być ostatnie dni. Ja wiem, że ja tak ostatnio cały czas mówię, ale to mogą być ostatnie takie ciepłe dni i potem nie będzie kiedy. Eee, I chyba tak zrobię, wiecie. Na fitness będę jeździć po prostu jak będzie brzydka pogoda. Eee, tak sobie, tak sobie myślę. No jest tak cieplutko, że szok. Traktor jedzie! Ale pogoda. Ale bym poleżała na leżaczku. Ale nie ma czasu na leżenie na leżaczku. Jadę teraz do sklepu odebrać to zamówienie właśnie z tej miejscowości, gdzie jest moja stylistka. Ja już Wam kiedyś mówiłam z tego Biedromiksu. Coś tam mąż sobie zamówił. I jadę odebrać.
Świeżuteńkie pazureczki.
No, poczta jest super wyposażona.
Paróweczki moje. Ale tak całe zdjęcie zrobić najlepiej. Bo tu mam numer, nie? Proszę, nie wiem, polecamy?
Ale mam mega zjazd energetyczny. Masakra. Masakra. Ja już się wykąpałam, więc teraz szybko pielęgnacja. Dzień minął. Tak. Nawet nie wiem kiedy. Pokażę Wam, co przyszło dzisiaj do mnie z Temu. Pierwszy raz robiłam zamówienie. Jak dla mnie to jest taka strona Shein, wiecie, więc no zamówiłam po prostu na próbę, bo byłam ciekawa, jak długo to będzie szło i nie jestem zadowolona pod tym kątem, bo nie dość, że zamówienie było na pięć rzeczy, to rozdzielili paczki i to jeszcze szło, szło, szło i szło.
No ale pokażę Wam, co tu zamówiłam. Zamówiłam takie gąbeczki, myjki do twarzy. Właśnie do usuwania maseczek, do peelingów. Yy, takie wielorazowe, takie właśnie gąbeczko-płatki, bardziej jak gąbeczka. Yy, do zmywania makijażu. No i to oczywiście można prać. Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi.
Cztery były w Cztery były w zestawie, nie pamiętam.
Zostawię, ale nie pamiętam, ile kosztowały, więc oczywiście będę Wam tu wklejać zdjęcie. Mam dwie bransoletki. Taką już kiedyś miałam. Tak to wygląda. Hmm. Bardzo ładnie, delikatnie, tu cyrkonie się błyszczą. Fajnie. Ta też nie była droga, chyba złoty pięćdziesiąt kosztowała. I jeszcze jedna. Ej, wiecie, że chyba taką też kiedyś miałam? Tak mi się wydaje. I też jest mega błyszcząca. Także no, że jak zainstalujecie aplikację, to pierwszą rzecz możecie kupić naprawdę na dużej wyprzedaży.
No i tam jest tak. Super.
Sąsiedzi. I ja zamówiłam perełeczkę. Bałam się, że to będzie takie kiepskie jak...
No i mówię o sweterku.
Wyświetlił mi się w reklamie sweterek czekoladowy, a ja ostatnio też mam fazę właśnie na jesień na czekoladowe rzeczy. I sobie pomyślałam, kurczę, no jak będzie taki kiepski jak ten Shein. Ech, pomyślałam sobie za jedenaście złotych, nie? To co? To sobie zamówię, nie? Patrzcie. Patrzcie, jaka to jest jakość. Jakie to jest grube, jakie to jest mięsiste, To jest taki, ale jestem w szoku.
Pokażę Wam go przy jakiejś stylizacji. Długi sweterek.
On ma przepiękne ściągacze na rękawach. Myślę, że u nas zapłaciłabym za taki długi, mięsisty, piękny, czekoladowy sweter minimum sto pięćdziesiąt złotych, jak nie dwieście. E, także no jestem zaskoczona. On ma jeszcze kieszoneczki. Także no, cudownie. Mega, mega się cieszę. Dobra, ja robię pielęgnację dalej. Wykańczam to serum z Lirene.
I już nie będę przedłużać. Ten dzień mi minął o tak, tak jak wspomniałam. Jutro już czwartek, ja nie wiem, kiedy ten tydzień minął. W tle czeka haul z Shein i Sinsaya. Nie mam kiedy nagrać. No ale żyćko. Dobra. Ja się z Wami z tego miejsca żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Pa!